O 8:30 rano w D-Day amerykańska inwazja była technicznie martwa. Z pokładu krążownika generał Omar Bradley patrzył przez lornetkę i rozważał to, co nie do pomyślenia. Zarządzenie całkowitego odwrotu i uznanie klęski na plaży Omaha. Brytyjscy sojusznicy już się tego spodziewali, przekonani, że niedoświadczeni amerykańscy żołnierze nie przetrwają masakry w starciu z niemieckimi weteranami. Bradley nie widział jednak tego, co działo się na piasku, gdzie właśnie miał się rozpocząć brutalny cud. Pierwotny plan rozsypał się w pył. Czołgi zatonęły we wzburzonym morzu, a bomby lotnicze chybiły celów. Całe jednostki straciły 96% ludzi w ciągu kilku minut, paraliżowane strachem za stalowymi przeszkodami, podczas gdy przypływ przybierał na sile. Wtedy to 51-letni generał Norman Cota zaczął kroczyć wyprostowany w ogniu karabinów maszynowych, jakby był nieśmiertelny. Poganiał żołnierzy kopniakami i organizował improwizowane ataki, tworząc tam, na miejscu, legendę o tym, że to Rangersi utorują drogę. Na innej plaży generał Roosevelt Jr., uzbrojony jedynie w laskę, zdecydował się rozpocząć wojnę właśnie w tym niewłaściwym miejscu. Do ewakuacji nigdy nie doszło. Ci żołnierze-amatorzy zdobyli plażę nie do zdobycia i przekuli brytyjską pogardę w wieczny szacunek. Improwizowana odwaga zwyciężyła tam, gdzie tamtego dnia zawiodła strategia. Aby poznać pełną historię tych bohaterów, zasubskrybuj kanał już teraz.